Cześć wszystkim, z tej strony Sajp. I tak więc dzisiaj sobie trochę powyjaśniamy spraw, które działy się na moim kanale. I więc tak. Na razie znajdujemy się na serwerze Entigera. Zagraj MC plus, znaczy Survival plus Roleplay. Roleplay albo RPG. Więc tak. Trochę takie lagi są. Nieważne. Znajdujemy się tymczasem pod moim domkiem, który sobie tutaj tak robiłem. I nie musicie pisać, że jest krzywy, ponieważ ja to wiem, ale przynajmniej tak ładnie wygląda. A tutaj w tym miejscu chciałem zacząć, żeby tutaj jeszcze jakieś farmy pobudować i tym podobne. Ale ogólnie to nie o tym mowa dzisiaj, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co działo się na moim kanale ostatnio, czyli cała wielka mieszanka gówna. Czekajcie, potrzebujemy drewno. Idziemy na spawn. Tutaj, dobra. Tak więc, co się działo na moim kanale? Czyli to wielkie gówno, jak ja to nazywam. Więc tak. Najpierw opowiemy sobie o zmianie kanału, która nie wypaliła. Było to spowodowane tym, że ponieważ partner, z którego mogę korzystać, czyli RPM, okazał się gównem i była to źle podjęta decyzja. Czekajcie, jak tu się... O, tutaj czat się... Okej. Była to źle podjęta decyzja. Może nawet mogę powiedzieć, że to była najbardziej źle podjęta decyzja w moim życiu. I żałuję tego, że podpisałem z nimi kontrakt, ponieważ to są tylko ludzie, którzy po prostu oszukują. Ale nie będę się już wytrzymam do tego lutego z nimi. I spokojnie podejmę się już po długich przemyśleniach do jakiejś porządnej partnerskiej firmy. Tak więc to by było tyle. I zmiana kanału. <clears throat> I co do zmiany kanału, ponieważ zmieniałem ostatnio kanał na Exos, z Exosa na Mauses i ogólnie takie pierdoły. Pomyślałem sobie, musiałem na to naprawdę poświęcić trochę czasu i tak przemyślałem sobie wszystko na spokojnie i w sumie to zbyt dużo poświęciłem się temu kanałowi. Jak przypomniałem sobie, ile czasu włożyłem w odbudowę, jak to się nazywa, w rozbudowę niego. Naprawdę, to jest, może wy sobie z tego nie zdajecie sprawy, ponieważ jesteście tylko moimi widzami, ale to, co ja zrobiłem, żeby zdobyć taką ilość widzów, jest bardzo ciężką pracą. I bardzo, bardzo się cieszę, że rezultaty mnie zaskakują. Coraz więcej was jest na moim kanale. Tak więc dziękuję wam za to.
Kolejną sprawą to jest właśnie dokładnie, jeszcze podsumuję to, po prostu zostaję przy tym kanale i nie będę już tego zmieniał. Kolejną sprawą będzie zamieszanie z seriami, ponieważ zaczynałem serię na przykład Eurotruck, Prywatna Kraina, dużo by tego wymieniać, naprawdę. Happy Wheelsy. Happy Wheelsy będą kontynuowane, ponieważ ostatnio nie mam chrapki na granie w coś takiego. Nie chce mi się po prostu czegoś takiego robić. Wolę sobie po prostu tutaj luźno pograć. Poczekajcie, bo tu kościół, kurde, mi tu dzwoni i nie wiem, czy to jak to na filmie będzie wyglądać. Tak więc za chwilkę wracam. A tak, moje skrzypiące krzesło. Okej, już jesteśmy. I na czym skończyłem? Aha, serię. No to zaczynałem pełno serii, których nie chce mi się o dziwo kończyć. Postanowiłem, że zmienię to po prostu na takie coś, że to będzie takie luźne granie w jakieś gry i... Czekajcie, gubię myśli ogólnie, ostatnio coś. I to będzie po prostu luźne granie, w którym będziemy sobie grali randomową grę i coś tam sobie porobimy. Śmiejemy się i ogólnie takie tego typu rzeczy. A kolejnie tak, dobra, to już mamy z głowy. I ogólnie zamieszanie z seriami było bardzo ogromne, za co was przepraszam. Rozpoczynaliśmy różne serie, tyle wam obiecywałem. Lepiej mnie nie słuchajcie, bo ja różne rzeczy mówię, a zwykle tych obietnic nie spełniam. Okej. Idziemy do home'u naszego. Dobra. Tak więc co? <clears throat> Tak więc przepraszam was za to wszystko, co się tu działo. I ja już naprawdę nie będę wymyślał tutaj jakichś różnych historyjek i innych pierdółek. I na serio teraz będę się starał prowadzić ten kanał z takim bardziej ogarniętym podejściem. Czekajcie, tutaj też. O. Tutaj. Chwilkę dajcie mi, bo tu muszę... Bo to wymaga skupienia, naprawdę. <laughs> Może to tak nie wygląda. Tak więc rozumiecie. O Boże, i też muszę przestać gadać ciągle tak więc, bo zauważyłem, że w moich filmach często mówię tak więc, tak więc, tak więc. Za co was też przepraszam. Ale ja już tak mam, naprawdę. To jest dziwne, ale własne. Co? Dobra, nieważne. Owca, zamknij się. <clears throat> No. Kolejną sprawą będzie to, że ja chcę się trzymać Minecrafta i po prostu będę rozpoczynał niedługo serię, ponieważ niektórzy tęsknicie za tym naszym klasycznym Minecraftem, którego wrzuciłem o dziwo dwa odcinki, spodobało wam się i już więcej nic nie wrzuciłem, ponieważ naprawdę mówiłem, że tak będzie fajnie, klasyk, klasyk, klasykiem, wszystko jest ok, ale okazuje się jednak, że ja jednak lubię grać na tych modach, poznawać nowe rzeczy, a nie ciągle siedzieć, rozbudować się, nudzi mi się, znowu to samo powtarzamy, znowu, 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 znowu i tylko tyle robimy, co jest, mnie bardzo to denerwuje już po prostu i dlatego rozpoczniemy serię z jakże wspaniałej paczki modów stworzoną przez użytkownika iDelti. Jest to Delbox, na którym będziemy sobie pykali. Z Delti może coś tam jeszcze obgadam, ponieważ ogólnie mam go w znajomych na LoLu i czasem mi odpisze, więc jest spoko. I dobra. No i się zapytam go, czy mógłbym, nie wiem, tam ogólnie, czy jakieś wieści są, tak coś tu wam powiem. <clears throat> No i jak już rozpoczniemy tą serię, będzie bardzo fajnie, moim zdaniem, ponieważ to jest coś, to jest będzie główna seria na moim kanale i myślę, że przypadnie wam to do gustu i będziecie chcieli to oglądać. Okej, kolejną sprawą jest takie, wymyśliłem sobie, że będziemy nagrywali taką pewną formę audiologu, w której włączam sobie grę, która będzie jako tło do filmu i będziemy rozmawiali na pytania, znaczy na tematy, o których które wy chcielibyście usłyszeć na nie odpowiedź, typu jak się wybić i tym podobne, chociaż ja się jeszcze nie wybiłem, chociaż w pewnym sensie tak. Wiecie co, ja czasem nie wiem, o czym rozmawiam. To jest przykre, ale dobra. Jak z czego? Jak wszystko z brzozy, to wszystko. Okej. I wymyśliłem sobie właśnie taką serię i to będzie takie, że wy po prostu te pytania wybieracie, ja na nie odpowiadam, gramy, patrzycie sobie w tło, jak tam, nie wiem, zabijam kogoś w kodzie, czy coś w tym stylu i tyle. Jak będziecie już mieli jakieś pomysły na pytania, to ja chętnie poproszę od was, ponieważ już niedługo chcę zacząć tę serię, a nie mam po prostu <laughs> jak to zrobić. Czekajcie, dobra.
Kolejna sprawa to jest tak jakby podsumowanie tego wszystkiego, tak więc powiem wam, że namieszałem z tym kanałem. Miał być taki ogar, a tak naprawdę potrzebowałem więcej czasu na przemyślenie tego i teraz sobie przemyślałem w to, jak miałem trochę taki wolniej, więcej czasu, o. Rozmawiałem sobie z moim kumplem na ten temat, przemyśleliśmy to wszystko i już mam wszystko ułożone w głowie i myślę, że już teraz to wszystko wypali i będzie ogarnięcie. Ogólnie muszę też ćwiczyć mowę, ponieważ na taką spontaniczną mowę to ja się bardzo, nie wiem, tak zacinam i w ogóle, sami słyszycie, ten odcinek pewnie tak zanudzam. Już kilka osób to stwierdza, że nudzę, ale co? Wiecie, co wam powiem? Nauczyłem się też paru rzeczy od tamtego czasu i nie będę takim lizusiem, że... Lizusiem, nie, złe słowo. I po prostu nie będę chodził pod czyjeś dyktando. Jak się wam nie podoba, to jaki jestem? Proszę bardzo, nie musicie mnie oglądać. Ja poszukuję szczerych widzów, którzy będą subskrybowali mnie z tym, że będą chcieli więcej takich materiałów. Jak wam się nie podoba to, jaki jestem, to proszę mi nie pisać, żebym, nie wiem, był weselszy czy coś w tym stylu. O, pięknie, mi się podoba. Tylko po prostu <coughs> nie musicie mnie więcej oglądać. Ja, ponieważ też moi znajomi zauważyli, że jestem na filmach trochę inny, ponieważ jestem bardziej poważny, ze względu na to, że nadzwyczajniej jak jesteś w grupie, to jest ci raźniej, prawda? Tak. I można się pośmiać, wszystko porobić, a tak to dosyć ciężko jest, muszę wam powiedzieć. Okej, tutaj jeszcze walniemy drewienko. <laughs> No nie, no, nienawidzę takich rzeczy. Pomyłek w Minecrafcie, to jest okropne. Okej. No i słuchajcie. Tak więc co? Podsumując, będzie seria, która będzie nazywała się... która będzie polegała na audiologach. Będzie seria, która będzie polegała na tym, że randomowo gramy w jakąś gierkę, a nie jakieś serie. Nie wiem, może kiedyś jakaś seria będzie, ale wolę o tym nie myśleć, nie mówić wam, nie mętać wam jakichś mętlików w głowie robić, ponieważ jeszcze nie wiem, czy będę chciał podjąć się takiego wyzwania. Delbox będzie główną serią i poboczne serie, o których wam jeszcze wcześniej tutaj nie powiedziałem, czyli prowadzimy dalej Minecraft Mods and prowadzimy jeszcze... O, tu się przejdzie. Nice. Jeszcze prowadzimy serię, którą ostatnio dodaliśmy, czyli Minigamesy. Tak, ponieważ to jest bardzo fajne, mam z tego frajdę.
Więc jest spoko. Nieważne, czy wam się podoba, ważne, że ja się przy tym dobrze bawię. Tak więc to w sumie było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. IP do tego serwera, jak będziecie chcieli, to mogę wam wklepać w opis. <clears throat> Ogólnie więcej informacji w opisie znajdziecie. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli wam się film spodobał, nic nie róbcie, tylko have fun. Tak. Dobra. Narka wszystkim.